Dzień dobry, witamy na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu 16. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, w którym Cracovia przegrała 1-2 z Motorem Lublin. Na pierwszej części konferencji jest z nami trener drużyny gości, pan Mateusz Stolarski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I prosiłbym standardowo o kilka słów komentarza do spotkania.
Bardzo zamknięty mecz. Uważam, że pierwsza połowa bez klarownych sytuacji z dwóch stron. Zapowiadało się na 0-0. Potem szczęśliwie zdobywamy bramkę na 1-0. Fantastyczne uderzenie Praszelika, tak?
Tak.
Na 1-1. Dobrze broniliśmy ogólnie całe spotkanie. Cracovia oczywiście złapała moment, kiedy przegrywała 1-0 i chciałbym, żeby takie momenty przeciwnik wykorzystał, gdzie mamy wpływ na straconą bramkę, a tutaj nie mieliśmy, bo piękne uderzenie na 1-1. Potem trochę odważnie, odważnie ruszyliśmy i też chcieliśmy tak grać, jak wygrywaliśmy, ale po prostu jakość piłkarzy Cracovii, szczególnie w środku pola, i ta dobra kontrola piłki powodowała, że nie mogliśmy odebrać jej w pressingu. No i wyprowadziliśmy ten decydujący cios. Ogólnie nie było to porywające widowisko moim zdaniem z dwóch stron. Tym razem los nam też oddaje, bo wygrywamy 2-1. Uważam, że ten mecz 2 tygodnie temu to było też spotkanie, które tam się wydarzyło wszystko przeciwko nam, żebyśmy nie wygrali dzisiaj. Dzisiaj niebiosa były po naszej stronie. Czwarty mecz bez przegranej, 2 zwycięstwa, 2 remisy. Mamy dobry moment. Po 15 spotkaniach przegraliśmy tylko 4 razy. Tak jak wspomniałem przed konferencją, trochę martwi liczba tych remisów. No ale idziemy dalej, mamy 3 mecze, zresztą tak jak zespół Cracovii do końca, bo będziemy grali zaległy mecz z Jagiellonią. Tabela jest na tyle spłaszczona, że będziemy celowali w kolejne zdobycze punktowe. Także to jest pierwsza część a propos meczu. Druga część, chciałem tutaj... Trudne momenty są łatwiejsze, gdy przechodzisz je z dobrymi ludźmi i z ludźmi, którzy się poświęcają. Dzisiaj nie mogłem skorzystać z dwóch zawodników. Czech, bo od dłuższego czasu NDI jest kontuzjowany, ale wypadła nam ostoja defensywy Arek Najemski i napastnik Renat Dadaszow. Mimo to Herwe zastąpił go bardzo dobrze, bardzo dobry mecz stoperów. Ciężko pracował w momencie, kiedy nie grał. Bardzo, bardzo mocno Bardzo mocno był skupiony, czekał na swoją szansę i dzięki temu ją wykorzystał. W tygodniu Czubi miał wirus dość mocny. Dzisiaj martwiliśmy się, czy jest w stanie wytrzymać 60 minut. Wytrzymał cały mecz, strzelił bramkę. Paweł Stolarski grał ze skręconą kostką pierwszą połowę. Niestety był na zastrzykach, ból narastał, musieliśmy się zdecydować na zmianę, ale wszedł za niego Filip Wójcik. Dał też niezłą zmianę i też czekał na tą szansę i też pokazał, że był gotowy, żeby dobrze grać. Więc tutaj duży, duży, duży szacunek dla ogółu jako drużyny, bo ten zespół wierzy w ten nasz proces treningowy, w naszą drogę, a dodatkowo poświęca się. To było nasze pierwsze zwycięstwo z Cracovią od 54 lat tutaj na stadionie. Praktycznie w komplecie nie wiem, bo nie mam danych, ale <clears throat> pełny sektor kibiców Motoru Lublin. Głośno nas dopingujący, to też jest dla Was i dla ludzi, którzy przed telewizorami trzymali kciuki. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze, i zapraszam do zadawania pytań. Oczywiście proszę o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, Teraz Pasy. Ja chciałbym zapytać, czy w założeniach na mecz z Cracovią wprowadził pan jakieś modyfikacje wynikające z analizy gry rywala? Bo jeśli mogę powiedzieć, wydaje mi się, że graliście po prostu swoje, ale być może nie dostrzegłem pewnych modyfikacji, jeśli chodzi o to, jak Cracovia gra i co pan wprowadził, jeśli chodzi o grę swojej drużyny.
Oglądałem na żywo dwa mecze zespołu Cracovii. Ostatni ten w Radomiu. Wiedziałem, że to był, że takiego drugiego meczu jak w Radomiu zespół Cracovii nie zagra, bo tak jak trener Luka Elsner mówił, to było po prostu słabe, słabe widowisko, też nie był z tego zadowolony, z gry swojej drużyny. I powiem szczerze, powiem to, czego ja się spodziewałem. Byłem zaskoczony, że Cracovia się cofnęła w pierwszej połowie. Myślałem, że będzie tu wysoki pressing. Trener Elsner bardzo mocno wspominał o intensywności i o tym, że Cracovia po prostu musi być intensywna, atakować i może to była taka zmyłka na konferencji, bo my spodziewaliśmy się tutaj Cracovii na własnym stadionie z własnymi kibicami, że bardzo mocno na nas ruszy i trochę musieliśmy się zaadaptować, bo wprowadziłem błąd, zespół w błąd, bo zakładaliśmy i ja zakładałem, że będziemy musieli szybko operować piłką na dole, bo ten pressing będzie bardzo agresywny. A tak nie było i przez to nie mogliśmy się, to znaczy chłopaki dobrze się przedstawili, natomiast musieliśmy skorygować jedną rzecz w przerwie, która pozwalała nam się częściej dostawać za linię obrony.
No i w drugiej połowie po stracie bramki Cracovia już była tym zespołem, do którego się przyzwyczaiłem, oglądając zespół Pasów, czyli taki naciskający, cały czas wymuszający stratę i przez to przejęli tą inicjatywę w tym momencie, kiedy strzelili na 1-1. Tutaj myślę, że taktyka Pasów była trochę podobna do Lecha Poznań, jak grali w Poznaniu, bo też wiedzieli, że mamy wysoko ustawioną linię obrony i że ryzykujemy tą grą w środek, więc myślę, że chcieli wykorzystać tą przestrzeń w kontrataku, jak wykorzystaliście świetnie w Poznaniu.
I właściwie trener trochę wyprzedził moje pytanie, bo chciałem właśnie zapytać o tą postawę pana drużyny po strzelonej bramce, bo ten poprzedni mecz w Krakowie, to 6-2, to było tak, że kiedy strzelaliście, to wcale się nie cofaliście i to się skończyło tak, jak skończyło, a teraz pomyślałem, no Motor zagrał jakby bardziej dojrzale, cofając się, ale rozumiem, że to nie było tak do końca zaplanowane, tylko Cracovia jakby wymusiła to cofanie się.
Tak, no to nie było dojrzałe granie, bo straciliśmy bramkę na 1-1, więc to nie było tego, co bym oczekiwał. I przede wszystkim musimy sobie zdać sprawę z jednej rzeczy. W Cracovii od dwóch sezonów jest bardzo dobrze wykonana praca pod kątem transferów. Do Cracovii przychodzą zawodnicy o jasnych profilach. Ta drużyna ma jasno sprecyzowany profil zawodników, których bierze. Bierze zawodników intensywnych, mocnych fizycznie i dodatkowo tak piłkarskich. I jeżeli grasz przeciwko środkowi, gdzie występuje Klich, Hasic i Al-Amari, dobrze wymawiam, bo nie chcę pomylić, to są naprawdę piłkarscy zawodnicy i czasem chcesz mieć inną strategię, ale ci zawodnicy po prostu robią podania, których ty oglądając ten mecz nie spodziewasz się, że one będą, bo po prostu są dobrzy piłkarsko, coś trochę jak u nas Sergi Samper, że w sumie to on robi taką przewagę, której nikt się nie spodziewa, czasem nawet on sam i przez to robi tą przewagę, więc tutaj nie chcieliśmy się cofać, ale jakość piłkarska Pasów i plan trenera Elsnera spowodowały, że mieliśmy słabszy moment w tym meczu.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, 365 na piłce. Gratuluję zwycięstwa i chciałem zapytać o grę pozycyjną Cracovii i atak. Czy pana zdaniem to jest drużyna, która była dzisiaj bardzo czytelna i czy łatwo ją rozpracowaliście? Mówił trener sporo o pressingu, natomiast pytam o taki atak pozycyjny zespołu gospodarzy.
Nie no, to nie jest prosto rozpracować, to znaczy inaczej. Wiemy, jakie łatwo jest rozpracować mocne strony Cracovii, bo jest to zespół powtarzalny i nawet jeżeli się dobrze przygotujesz, to ciężko to zatrzymać. Gra na dalszy słupek, gdzie są te dośrodkowania, bardzo często na wbiegających z drugiej linii też wahadłowych. Bardzo dużo wcięć w ataku pozycyjnym, i transportu za linię obrony. I po prostu trzeba sobie zdać sprawę z jednej rzeczy, że nie kiedyś polska ekstraklasa polegała na tym, że były 3-4 dobrze przygotowane taktycznie zespoły. Reszta zespołów bardziej opierała to na jakości indywidualnej piłkarzy, a teraz jest tak, że jakość indywidualna piłkarzy wzrosła w każdym klubie, w każdej drużynie, a dodatkowo gdzieś tam prezesi, dyrektorzy stawiają na mocno rozbudowane sztaby szkoleniowe i to przygotowanie też jest inne. I nie jest łatwo w Ekstraklasie po prostu w każdym meczu być zespołem, który ma swój moment i jest zespołem tak, że zawsze idzie, ani dominantem, bo tutaj ta przewaga między pensjami zawodników, między budżetami nie jest taka duża, jak na przykład, nie wiem, spodziewamy się w Chorwacji, czy na przykład jest to w Premier League, że te najwyższe kluby dzieli przepaść od tych najniższych. Tutaj w Ekstraklasie ten poziom zawodników jest porównywalny, poziom sztabów mocno się wyrównał i to jest naprawdę bardzo duże wyzwanie. I uważam, że tutaj trener Elsner jest bardzo dobrze przygotowany do zawodu, bo być zagranicznym trenerem i wejść w to środowisko, tutaj to równe środowisko i po prostu szybko się zaadaptować do tej ligi, to jest bardzo duże wyzwanie. Ja cenię zespół Cracovii, ja myślę, że mają moment słabszy, który jest naturalny w trakcie sezonu, ale też mają 3 mecze i było tutaj pytanie przed meczem na konferencji, z którego się trochę uśmiechnąłem i tu nie chodzi o jakby podważanie tego pytania, ale padło pytanie, że jeżeli zespół Cracovii przegra z 15 Motorem Lublin, to już chyba musi kończyć sezon. Bo jak z kim nie wygrać, jak z Motorem? No nie jest 22 kolejki. Różnice punktowe są takie małe, że tu liga się toczy dalej i trzeba grać. Dlatego życzę powodzenia Cracovii i my musimy też robić swoje, bo dzisiaj wygraliśmy, ale mamy 3 punkty przewagi nad strefą spadkową. Gramy z Legią, Jagiellonią i Arką Gdynia na wyjeździe, która wygrywa i dzisiaj jest w porządku, Motor świetna taktyka, a za 2 tygodnie możemy się świecić na czerwono. Więc a propos tego, czy łatwo jest Cracovię rozpracować i bo wiem, do czego też być może to zmierzało, nie? To jest trudna liga i trzeba cenić liczbę punktów, którą się już w tym momencie zdobyło.
I tylko króciutko z mojej strony jeszcze, czy czujecie właśnie taki oddech spokoju, bo chciałem nawiązać do tej tabeli, ale pan powiedział, że ona jest dosyć spłaszczona, czy jednak nie patrzycie stricte na tabelę i na to, że odskoczyliście od tej strefy spadkowej?
Tak, powiem szczerze, że wiadomo, że masz z tyłu głowy, że przed tym spotkaniem miałeś tyle samo punktów, co zespół będący na miejscu spadkowym. Wiesz, że Lechia, czy teraz Piast Gliwice trenera Myśliwca już naprawdę wraca z zaświatów i bardzo dobrze gra. I musisz patrzeć do tyłu, bo skłamałbym, gdybym powiedział, że nie interesujemy się teraz tabelą, Ale mam świadomość tego, że tutaj na ten moment to typowe miejsce nie jest tak ważne jak punkty, bo ta przewaga jest tak krucha i mała, że tutaj jedno zwycięstwo wywinduje cię na 9. miejsce, a jedna porażka może spowodować spadek 6 miejsc w dół.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Tak, to zapraszam.
Dzień dobry, panie trenerze, gratuluję. Stanisław Malec, teraz pasy.pl, gratuluję zwycięstwa. Motor Lublin chyba najczęściej strzela bramki po przerwie i tak się stało w tym meczu. Czy to jest taka czysta statystyka, czy efekt jakiejś pana pracy w tej właśnie przerwie między meczami i efekt tego?
Powiem panu szczerze, że mnie pan zaskoczył, bo nie wiem, czy strzelamy. Sprawdził to pan, że często po przerwie?
Mam takie wrażenie, że tak czytałem w tygodniu, nie teraz, ale
A, okej, no bo robiliśmy w przerwie na kadrę takie swoje raporty i rzeczy związane z rozwojem drużyny i ja właśnie, ja mam do siebie samego pretensje o drugie połowy. Ja uważam, że one są dużo słabsze niż pierwsze. Mniej atakujemy, mniej tworzymy sytuacji, mniej zdobywamy. Jakbyśmy mieli podzielić połowy na dwa osobne mecze, to mniej punktujemy w tych drugich połowach. I tutaj to jest coś, co jeżeli my chcemy być na dystansie drużyną, która jest w stanie wygrywać seryjnie, to właśnie jedną z tych rzeczy, które musimy poprawić, to jest ten moment w drugiej połowie, który najczęściej się zdarza między 60 a 75 minutą, jak dzisiaj.
tutaj chodzi o pierwszy kwadrans drugiej połowy.
Okej, na pewno jesteśmy groźni w tych pierwszych kwadransach, bo i w pierwszej szybko strzelamy i też w drugiej potrafimy zaatakować, ale ogólne takie jakby porównanie tych połów, no to uważam, że Motor w pierwszych połowach jest lepszym zespołem niż w drugich.